Witam serdecznie i chciałbym zaprosić na nowość, na warsztaty online, Spotkanie duszy i uzdrowienie ducha i ciała, które odbędą się
11 i 12 maja
2024 roku. Wielu z Was prosiło mnie o warsztaty online, ponieważ mieszkacie za granicą i oczywiście trudno Wam jest dojechać na warsztaty stacjonarne, więc teraz organizujemy warsztaty online. Oczywiście takie warsztaty organizowałem wcześniej w Stanach, w Niemczech, w Austrii, w Wielkiej Brytanii, indywidualne warsztaty na całym świecie online, więc robiliśmy te warsztaty przez Skype'a, przez komunikator Skype i dlatego wybraliśmy ten komunikator, bo jest bardzo stabilny i bardzo bezpieczny i bardzo łatwo obsługuje się ten komunikator. Dlatego wszystkich uczestników, którzy chcieliby skorzystać z warsztatów online, proszę o to, abyście zainstalowali sobie komunikator Skype na telefonach czy na komputerze, tak abyście mogli uczestniczyć w tych warsztatach. Zgłoszenia przyjmuję na arondiagnosta@interia.pl. Warsztaty Spotkanie Duszy odbędą się o godzinie 10 i potrwają adekwatnie do ilości uczestników do około godziny 17.
11 maja
I będą warsztaty Uzdrowienie Ducha i Ciała.
12 maja
Jeżeli ktoś chciałby skorzystać z 2 dni, to oczywiście może do mnie napisać, że chce korzystać z 2 dni warsztatów. Koszt warsztatów od jednego uczestnika za jeden dzień warsztatów to 300 zł. Zgłoszenia przyjmuję na arondiagnosta@interia.pl. Numer konta jest podany tutaj na tym filmie i oczywiście możecie Państwo otrzymać go również, kiedy wyślecie do mnie zgłoszenie. Ja również wyślę do Was link do grupy na Skype'ie. Dodam Was jako użytkowników do tej grupy. Dlatego warsztaty online odbywają się w ten sposób, że dana osoba, wiedząc, z jakiego komunikatora korzystamy, loguje się do tego komunikatora, zakłada konto, jeżeli tam nie ma konta. W tym momencie przesyła mi swój nick lub taki link do swojego konta i ja w tym momencie dodaję do grupy, wysyłając w mailu link do tej grupy. I o tej godzinie w tym dniu łączymy się wszyscy i możemy używać kamery, możemy używać mikrofonów, możemy się widzieć, natomiast każdy z Was decyduje, czy włączy kamerę, czy nie włączy kamery. Natomiast oczywiście mikrofon będzie włączany adekwatnie do tego, jak będę odpytywał ludzi o to, co przeżyli na warsztatach Spotkanie Duszy.
Jeżeli chodzi o warsztaty Spotkanie Duszy i o warsztaty Uzdrowienie Ducha i Ciała, to oczywiście pod tym filmem jest dokładny opis, co one zawierają. Ja tylko mogę powiedzieć, że to wygląda w ten sposób, że do warsztatów Spotkanie Duszy i Uzdrowienie Ducha i Ciała potrzebujecie ciszy i spokoju, zwłaszcza w sobotę, kiedy jest medytacja. Więc każda osoba, która zgłasza uczestnictwo, powinna zagwarantować sobie kilka godzin, przynajmniej 6-7 godzin ciszy i spokoju we własnym domu, aby mogła medytować. Potrzebujecie słuchawki, aby właśnie założyć je na uszy i móc słyszeć moją medytację oraz wyjaśnienia. Dodatkowo potrzebuję komunikator z mikrofonem tak, aby mogła opowiadać o tym, co widziała i zadawać pytanie. To, co jest najpiękniejsze w spotkaniu duszy, to to, że spełnia ona marzenia wielu ludzi i tworzy wiele cudów. Uczy medytować, ale też uczy połączenia swoich świadomości tak, aby w życiu mieć cudownych, pięknych przyjaciół w sobie, którzy pomagają nam w drodze do cudownego, pięknego, zdrowego, szczęśliwego życia. Mówię o duszy, podświadomości i oczywiście panowaniu nad własnym umysłem. Te warsztaty to nauka medytacji, ale też i rozwój dla wielu osób, które już znają te warsztaty, ponieważ oni podróżują po swojemu i rozwijają siebie w podróżach, w zmianach. Zawsze odpytuję Was o marzenia i pragnienia i dokładnie pod całą grupę wtedy układam warsztaty tak, aby te wszystkie pragnienia i marzenia się spełniły. Pokrótce opowiem, że spotkanie duszy to tak naprawdę warsztaty, które oczyszczają przestrzeń zdrowia, przestrzeń rodziny, związków, miłości, tworzą drogę do kreacji, do przyszłości, łączą nas z opiekunami, łączą nas ze źródłem, z Bogiem, łączą z duszą, z podświadomością, łączą nas z poprzednimi wcieleniami, gdzie możemy zwiedzać poprzednie wcielenia i oczywiście z naszym kochanym rozumem oraz też odbywamy podróż w kosmos, łącząc się z istotami pozaziemskimi i zwiedzamy wiele różnych planet. Oprócz tego zawsze jest jakaś nowość adekwatnie do uczestników, którzy na przykład chcą coś zmienić, coś doświadczyć i w ten sposób układam jakiś fragment medytacji na nowo. Bardzo ważne jest, żebyśmy mieli komunikację ze sobą, więc nie musimy się widzieć, jeżeli chodzi o ten stan, ale ważne jest, aby działały mikrofony, abym mógł odpytać i wytłumaczyć każdej osobie to, co widziała i przeżyła w medytacji oraz odpowiedzieć na pytania, jeżeli będą pytania indywidualne. Jeżeli chodzi o uzdrowienie ducha i ciała, które odbędą się w niedzielę, również zaczynają się o godzinie 10, mogą potrwać do godziny 16, w zależności od ilości użytkowników. Tutaj te medytacje i afirmacje są w innej formie. Tutaj wchodzimy we swoje wspomnienia, zaczynamy na nowo tworzyć drogę do dobrobytu, dobrostanu. Choroba w naszym ciele to informacja naszego ciała, że powinniśmy zmienić swoje zachowanie i myślenie.
Choroby mają trzy podłoża i omówimy szczegółowo wszystkie te trzy podłoża, tak aby uwolnić ciało i ducha z tak zwanych stanów chorobowych. Dodatkowo omówimy oczywiście wszystkie narządy, jaki narząd za jaki aspekt naszego życia odpowiada. Uruchomimy procesy sprawcze w waszym ciele, w waszym duchu i waszym myśleniu, tak abyście świadomie korzystali z mocy sprawczej, zdrowotnej, jaką macie w sobie i uwolnili się ze wszystkich chorób i dolegliwości. Oczywiście opis, co zawiera ten kurs, jest pod tym filmem, więc tam zobaczycie, że jest wiele, wiele tych właśnie opisów zdrowotnych, opisów uwolnienia z chorób psychicznych, uwolnienia z stanów depresyjnych, z niskiego poczucia własnej wartości, z toksycznych relacji i uzdrowienia we wszystkich aspektach naszego życia, również karmicznych. Przechodzi to przez proste, łatwe afirmacje i tutaj większość osób siedzi sobie na krzesełku, będzie siedziała, będzie słuchała wykładu. Następnie przejdziemy do kolejnych afirmacji. W zależności od grupy są to 3, 4, 5 afirmacji adekwatnie do tego, z jakimi chorobami dana grupa się mierzy i te warsztaty również układane są adekwatnie do uczestników. Więc również tutaj, jeżeli ktoś chciałby wybrać tylko i wyłącznie te warsztaty, to proszę napisać do mnie na arondiagnosta@interia.pl, że chciałabym skorzystać z tych warsztatów, podaję swój nick na Skype'ie lub przysłać mi ten link, który właśnie bezpośrednio skieruje mnie na Państwa nick na Skype'ie i ja oczywiście w mailu wyślę wszystkie dane, jeżeli chodzi o grupę i spotkamy się o 10. Połączymy się kilka minut przed godziną 10 i dołączę wszystkich uczestników do tej grupy. Więc tak to będzie wyglądało i oczywiście na Skype jest taka możliwość, że włączamy sobie mikrofon wtedy, kiedy ja będę mówił i każda osoba, która będzie chciała coś powiedzieć, może podnieść rękę, może włączyć na chwilę kamerę, może napisać coś na czacie. W ten sposób będą odbywały się te warsztaty. Ponieważ mamy doświadczenie tutaj, jeżeli chodzi o warsztaty online u Andrzejka, warsztaty NLS, więc w tym momencie również moje warsztaty po wielu prośbach zostaną w ten sposób na nowo stworzone. Serdecznie zapraszam
11 i 12 maja.
na warsztaty Spotkanie Duszy i na warsztaty Uzdrowienie Ducha i Ciała. Oczywiście ilość osób jest ograniczona, więc tutaj im szybciej wykonacie zgłoszenie, oczywiście opłata jest jakby drogą do tego, że to zgłoszenie jest potwierdzone i gwarantuje miejsce na tych warsztatach, więc proszę przy zgłoszeniu dokonać płatności i w ten sposób spotkamy się na warsztatach. Zapraszam wszystkich chętnych i spełniam prośbę wszystkich osób, które pisały do mnie w tej sprawie, aby właśnie te warsztaty były online. Zwłaszcza osób chorych, które bardzo często mówiły do mnie, że chciałyby być na moich warsztatach, ale ich stan zdrowia nie pozwala na dłuższe podróże do Warszawy, na warsztaty stacjonarne, więc teraz będąc w domciu, w swojej oazie, będą mogli przeżyć to, co przeżywają ludzie na warsztatach stacjonarnych. Jeżeli chodzi o połączenie, to tutaj nie ma znaczenia, z jakiego krańca świata do nas wyślecie zgłoszenie, ponieważ ważne jest tylko, abyście mieli internet w domu, który umożliwi Wam uczestnictwo w tych warsztatach. Zapraszam serdecznie na warsztaty i wszystkie wiadomości na temat tych warsztatów są tutaj pod tym filmem w opisie tego filmu. Do zobaczenia na warsztatach online
11 i 12 maja.